Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Cześć. Wtorek 17 tygodnia okresu zwykłego i kolejny odcinek SOS, na który Ciebie bardzo serdecznie zapraszam. Wsłuchujemy się dzisiaj w ten fragment z księgi proroka Jeremiasza, w którym znajdujemy się w takim obrazie katastroficznym. Prorok wpada wręcz w jakąś taką panikę, mówiąc, lamentując, że dotknęła nas jakaś wszechogarniająca klęska, że dotknęła nas jakaś beznadzieja, taka ciemność, że nawet kapłan i prorok, ci, którzy powinni wiedzieć, co się dzieje, ci, którzy powinni być przewodnikami, stracili jakiś azymut. Nie ma nikogo, kto by pokazał drogę. Skąd to się bierze? Dla Izraelitów, którzy trwają w niewoli babilońskiej, to jest konsekwencja ich grzechu, ich odejścia od wierności Panu Bogu. To właśnie ta taka ludzka samowolka doprowadziła ich do zniewolenia, ale doprowadziła też do tego, że z ich serca zniknęło jakieś światło, zniknęło rozumienie tego, co się dzieje, bo to, że nas ludzi spotykają różnego rodzaju nieszczęścia, to, że się gdzieś człowiek w życiu pogubi, że przeżywa jakąś taką nawet i ciemność, i niemoc, i słabość, no to jest nic nowego. Ale konsekwencją jakby zgody na grzech w moim życiu i trwanie w tym grzechu, karmienie się tym grzechem, dokarmianie tego grzechu, dokarmianie tego zła w swoim sercu sprawia, że ja w pewnym momencie przestaję nie tylko widzieć sens mojego życia, ale nie wiem, w którym kierunku iść, tracę nadzieję na jakąkolwiek poprawę, szansę, zbawienie. I tego doświadcza dzisiaj właśnie prorok wraz ze swoimi rodakami, wraz z narodem wybranym, że stracili wszelką nadzieję. Jedyny obraz, który kreuje, który gdzieś kształtuje się w ich sercach, w ich oczach, jest jakiś właśnie obraz katastrofy, klęski przeogromnej, bez nadziei, bez ratunku, bez wyjścia. I gdzieś będąc być może na jakimś takim dnie swojego takiego najgorszego upadku, potrafią jednak przyznać się do tego, i to jest droga do ratunku, by móc zawołać: tylko w Tobie, Panie, moja nadzieja. To tak jak Jonasz, który uciekał przed Panem Bogiem, przed odpowiedzialnością, przed powołaniem i musiał go spotkać na dnie morza, gdzie wypowiedział jedną z piękniejszych modlitw zapisanych na kartach Pisma Świętego. Ale to jest też wielka łaska, żeby tego doświadczyć, żeby móc wtedy może i resztką sił, resztką może beznadziei zawołać: tylko w Tobie, Panie, moja nadzieja. Popatrzcie, to doświadczenie narodu wybranego dzisiaj jest również dla nas bardzo aktualne. Bo z jednej strony doświadczamy jakichś różnych klęsk życiowych, doświadczamy jakichś takich momentów, kiedy Być może człowiek, patrząc na to, co się dzieje wokół, patrząc na ten świat, który z jednej strony odrzuca Pana Boga, a z drugiej strony, w którym panoszy się jakieś spustoszenie, panoszy się jakaś ohyda, jakieś okrucieństwo, że ludzie już dochodzą do granic wszelkiego jakiegoś bezeceństwa i jakichś granic zła. Łatwo jest ocenić, że to zło się tak rozpanoszyło i już nie ma nadziei, ale przecież gdzieś trzeba nam usłyszeć te słowa, które Jezus wypowiedział: jam zwyciężył świat. Zły tak chce i często to robi w naszych sercach, w naszych myślach, że chce nas przestraszyć. Nie tyle, żebyśmy zapomnieli o Panu Bogu. Nie, złemu najbardziej chodzi o to, żebyśmy się bali. To jest to, co dzieje się w raju, kiedy pierwsi ludzie po grzechu chowają się, zaczynają się bać Pana Boga. Jest też takich wiele miejsc w Kościele, kiedy my straszymy Panem Bogiem. I to nie jest ewangeliczne. Dzisiaj człowiek współczesny, człowiek, który dużo we wszelakich dziedzinach osiągnął, jednocześnie jest człowiekiem bardzo samotnym i bardzo zalęknionym. To jest owoc grzechu, to jest owoc zła w naszym życiu. Ale popatrzmy jeszcze z innej strony. Dzisiaj też czasem też widzę wiele takich miejsc w Kościele, wielu takich współczesnych proroków, tak zwanych proroków, którzy roztaczają taką katastroficzną wizję świata przy okazji pandemii, wojny i w ogóle, którzy ciągle gdzieś straszą w tym kaznodziejstwie, gdzie ich takie kaznodziejstwo jest takie bardzo ponure, lękliwe. Jednocześnie patrzę na komentarze, na wyświetlenia, słyszę różne opinie, że ludzie się takimi kaznodziejami dzisiaj fascynują, takimi prorokami lęku, którzy karmią nas takim właśnie strachem. Czy to jest Boże, czy to jest ewangeliczne. Ewangelia nigdy nie rodzi lęku, nigdy nie rodzi strachu. Ewangelia zawsze prowadzi do nawrócenia. Ewangelia zawsze w największej beznadziei podprowadza do spotkania z Panem Bogiem. I to jest to, co dzisiaj też Jezus w Ewangelii, kiedy wyjaśnia tą przypowieść o chwaście, mówi o synach. Syn to jest ten, który jest przez kogoś zrodzony, ten, który jest przez kogoś prowadzony, karmiony. Gdzie Jezus mówi o dwóch rodzajach synów. Syn światłości i syn diabła. Czyli to jest takie pytanie, którym trzeba, żeby każdy sobie odpowiedział dzisiaj, komu daje się karmić, jakimi treściami daje się karmić dzisiaj, komu daje dostęp do mojego serca, żeby je wypełnił. Czy strach, lęk, podział, czy dobro. Jezus mówi, że synowie sprawiedliwości będą jaśnieć, że drogą do zwycięstwa, do zbawienia jest sprawiedliwość, nie bezgrzeszność, nie idealność. Ale bycie sprawiedliwym, czyli takim cadykiem, człowiekiem, kto ufa Panu Bogu, kto daje się kształtować Panu Bogu, kto daje kształtować swoje serce Panu Bogu, kto daje się karmić Bożemu Słowu. I dzisiaj Jezus też mówi o ogniu, który będzie oczyszczający, który będzie oczyszczał, oddzielał zło od dobra. I tak kiedy słucham tej Ewangelii, znowu przychodzi mi myśl o Duchu Świętym, którego symbolem jest ogień. I takie też przesłanie, którym chciałbym się z Tobą też podzielić, że albo dam się za życia wypalić przez ogień Ducha Świętego, żeby On za życia tutaj na ziemi, póki mam jeszcze czas, wypalił mnie z wszelkiego plugactwa, z wszelkiego zła, żeby ten ogień Ducha Świętego mnie oczyścił, albo przyjdzie na mnie Inny ogień. To jest słowo, które daje nam nadzieję, bo daje nam wybór. Daje nam nadzieję, bo pokazuje nam Boga, który ciągle czeka, w którym naprawdę zawsze jest nadzieja i zawsze jest powrót. Ale daje też Pan Bóg wolność, daje wybór. Pan Bóg będzie walczył o każdego z nas, ale nigdy nie przekroczy mojej, Twojej wolności. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, cześć i do zobaczenia jutro.